Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Jakub Całka i jestem autorem tomu poezji pod tytułem Bliźniak Anioła. Tomik zawiera teksty o miłości, o uczuciach, o pragnieniu, ale miłości wymagającej, poszukiwaniu właściwej drogi, poszukiwaniu drugiego człowieka. Jest też wyrzutem i mocnym krzykiem w stronę zagłuszonego sumienia społecznego. Zawiera teksty egzystencjonalne dotyczące życia, drogi, bólu i cierpienia osób, które dane mi było napotkać jak dotąd na swojej drodze. Często porównuję poezję do leczenia chirurgicznego, gdyż często lekarze próbują nam pomóc. Tak myślę, że poeci próbują dotknąć nie tylko swojego wnętrza, ale też duszy drugiego człowieka. Owa książka zawiera bardzo mocny akcent duchowej walki, ale również walki o normalność. W mojej ocenie normalność jako przywiązanie do wartości i kraju. Książka ukazała się przy współpracy z rzeszowskim wydawnictwem Edytorial. Jeśli kogoś zainteresowała owa publikacja, zapraszam do kontaktu ze mną, czy to przez profil facebookowy, czy też fanpage'a literackiego, którego również prowadzę na Facebooku pod nazwą Pancerz.